Dzisiaj jesteśmy od godziny 7. Od 8 o godzinie 8 przyjechała straż, żeby nam rozwozić paczki. Pierwsi darczyńcy oczywiście byli już wczoraj, bo wczoraj magazyn był czynny od godziny 15 do 18. Część paczek już wyjechała, na resztę darczyńców czekamy, no i systematycznie wyjeżdżamy po prostu do rodzin, tak?
Jaka atmosfera tutaj panuje u Państwa?
Cudowna, cudowna. Atmosfera jest rewelacyjna. Wszyscy jesteśmy po prostu... No, znaczy powiem to tak, rejon jest dopiero co otwarty, po dość długim czasie, więc jest taka nowość na Przedborzu. Wszyscy są zachwyceni, darczyńcy są po prostu cudowni. No a wolontariusze, no co, no wolontariusze wykonują swoją pracę tak jak zawsze, tak?
Proszę powiedzieć, jaka jest ta radość, jak jedziecie do rodzin?
Jaka jest radość, jak jedziemy do rodzin, uśmiech tych rodzin, zadowolenie, czasami łzy, nasze, ich, wspólne, no nie da się tego opowiedzieć, to jest coś niesamowitego, tak?
Powiedzmy, no, czego oni najbardziej potrzebują w dzisiejszych czasach, jakiej tej pomocy?
A w dzisiejszych czasach to najbardziej jest żywność, chemia, ale omijając owszem, to jest pralki, sprzęt AGD, na przykład jest bojlery, bo w rejonie nie każdy posiada gorącą wodę, to więc potrzebujemy jako że boiler, żeby do nagrzania gorącej wody, to jest takie też są potrzeby.
I powiedzmy o tym samym weekendzie, czyli jak ta wasza praca wygląda od rana do wieczora i jutro.
A powiem tak, że to już działa przez cały tydzień i to jest piątek nieprzespana nocka <laughs> i dzisiaj tak samo, bo oczekujemy darczyńców, którzy jadą z magazynu wspierającego z Zabrza, więc będą tiry, ale późno w nocy.
Każda pomoc jest potrzebna. Szlachetna Paczka to jest to, gdzie ludzie wierzą w to, że jest drugi człowiek, który chce im pomóc. No, jak się ogląda w telewizji, to ta szlachetna paczka tak skutkuje, że ci ludzie, którzy kiedyś otrzymali tą szlachetną paczkę, włączają się w tą akcję i oni pomagają. Więc na terenie Przedborza tutaj z państwem, którzy zajmują się tą szlachetną paczką, byli u mnie w urzędzie i wskazując te osoby, zresztą urząd też, pracownicy urzędu też włączyli się w tą akcję i uważam, że wszelka pomoc drugiemu człowiekowi jest potrzebna, bo nie żyjemy na pustyni, żyjemy z drugim człowiekiem i powinniśmy widzieć to, co po prostu jaka jest potrzeba, żyć życiem też drugich ludzi, ale tak naprawdę żyć, jeżeli chodzi o pomoc. Niedawno żeśmy mieli, bo bodajże w czwartek, czy w piątek, nie, w piątek, wczoraj żeśmy mieli spotkanie z samotnymi, Wigilia była. Z organizatorem był OPS i urząd, ale włączyli się w to nasi seniorzy, Senior Plus i to jest bardzo miłe, bo ci ludzie chcą coś dać dla drugiego człowieka, więc ta szlachetna paczka naprawdę jest bardzo potrzebna. Tutaj panie przyjeżdżały, są zaangażowane, zresztą mieszkańcy nasi są też otwarci na pomoc drugiemu człowiekowi. Zawsze jest do pomocy straż nasza.
Pan komendant oczywiście staje na wysokości zadania, rozwozi te paczki, więc myślę, że tak jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, tak jak Szlachetna Paczka i każda pomoc jest wskazana i trzeba zawsze widzieć tego drugiego człowieka nie tylko na te święta, ale przez cały rok.
Czas Bożego Narodzenia jest właśnie takim okresem oczekiwania, kiedy otwierają się serca innych na potrzeby tych osób potrzebujących. Możemy w tym czasie zauważyć właśnie osoby potrzebujące, które są obok nas. A my jako właśnie ta instytucja, placówka oświatowa, mamy również za zadanie uwrażliwiać dzieci na potrzeby innych osób. I udało nam się dzięki rodzicom, uczniom, nauczycielom zebrać paczki dla dwóch rodzin, za co jesteśmy bardzo wdzięczni wszystkim, za tą pomoc, za to otwarte serce, za to, że mogliśmy brać udział właśnie w tak szlachetnej akcji.
Nie trzeba było długo namawiać, żeby te prezenty kupić.
Nie, nie trzeba było długo namawiać. My bierzemy jako szkoła udział w różnych akcjach. Wolontariusze zbierają dla potrzeby chorych dzieci. Również organizujemy inną akcję, teraz szlachetną paczuszkę, dla którą też uczniowie się włączają. Także my tutaj mamy naprawdę osoby, które zawsze odpowiadają otwartym sercem na potrzeby innych.
Dużo emocji. I tak po naszej stronie wolontariuszy, tak samo po stronie rodzin. Przywitali nas wszyscy tak niespodziewanie, bardzo uśmiechnięci, radośni. Widać było takie ogromne wzruszenie z ich strony.
I co wtedy jest? Od razu otwieranie prezentów i patrzenie, że tak dużo tego wszystkiego?
Tak, tak. Tak, jak najbardziej, tak. Już stali przy furtce i czekali właśnie, jak przyjedziemy, bo dzwoniliśmy wcześniej, więc za każdym razem, kiedy panowie ze straży wnosili do domu prezent, no to rodzina reagowała, że jeszcze jeden, jeszcze jeden, Boże, jak dużo, jak fajnie. Także no, takie pozytywne bardzo.
Zadowoleni z tego, co się tam znalazło?
Bardzo zadowoleni. Tak, i zapach kosmetyków pachnących, pięknych, wszystko ubrania, piękne, czyste rowery nasi chłopcy dostali z mojej rodziny, więc no przeszczęśliwi, od razu wyszli, żeby pojeździć, nawet nie ubierali się, tylko od razu na rowery wsiedli i pojechali.